Znaleźć jak ktoś
Dobra, idę do zimy.
Dzięki.
Dobra, dobra.
Ja bym tam głowy nie wkładał, prąd się skończy,
No.
<laughs> Prąd się skończy.
kabel.
<laughs>
Jest jakaś ta?
Właśnie ten czujnik chciałem sprawdzić.
Ile kurwa to wyjdzie?
Ty no, Mariusz, weź ten czujnik.
No ale to i tak dojdzie nam dotąd i starczy.
Da się go na...
Czego ten czujnik jest?
Ty, no weź, Mariusz, pokaż Sławkowi czujnik.
No czekaj, no zaraz o.
Pokaż czujnik. Idź zobacz, z drugiej strony jest czujnik.
No mamy.
Ja widziałem ten czujnik, no i co?
Co, on jest jebnięty?
No dobra.
Ja nie wiem, nie dotykałem.
Mamy na poziomie.
No pokaż mu ten czujnik.
Ja widziałem Przemek.
On jest walnięty?
No ja nie widzę, żeby był walnięty.
No ale ty trzymałeś ten palec na tym i on włączył się?
Tu. Nie.
Czy dalej idzie jeszcze?
Jeszcze jedzie.
No bo on musi drewno tu włożyć. To dociska pakiet drewna.
A to, żeby nie wypływało.
Żeby, bo jest wyporność, nie?
Starczy!
Starczy, bo już nie idzie też tam.
No jak? No ale jak drewno tu położysz? Na czym?
Ja myślałem na tym i to wyciąga jak namoknie.
Na tym? A na tym drewno. A, widzisz.
Bo
Wyciągajcie maszynę, weźcie widlaka i wyciągnijcie tą...
to jest podłoga niby taka.
Weźcie tych Syryjczyków, wyciągnijcie z tego.
Mówię, to jest niby podłoga i on jak opuści, to namoknie. No.
Nie no, drewno ma swoją wyporność, wypływa, nie?
I wtedy, bo jakbyś wyjął z wody tej kolorowej?
No nie wyciągniesz. Na to pakiet wkładasz i wyciągasz. Kurwa, cwaniacy. Sławek, nie masz nic do zaimpregnowania? Jakichś kurwa uchodźców? Zaraz ich tu włożymy.
Słyszałem kawał, bo wśród tych uchodźców jest dużo tych, nie?
Że co?
Wśród tych uchodźców jest dużo tych, no wiesz, co ataki robią terrorystów.